Jadę do Phoenix. Jest niesamowicie burzowa pogoda. No. To chyba ci bogowie na powitanie przy, przyszli. Zobaczcie, jaka jest pogoda. Takie chmury wielkie. Kumulusy. Takie duże kumulusy są. E, dużo chmur wokół. Dzisiaj cały czas padało rano. Zmywarka jest wymyta, mamo. Zobacz sobie live. <laughs> Mama się pyta, czy zmywarka jest wymyta. No i słuchajcie, jadę do Phoenix, jest dosyć późno, ja zazwyczaj jeżdżę do Phoenix rano, jak, jak w ogóle jadę. Jest to rzadkość, ale no, dzisiaj wyjątkowy dzień jest, więc wyjątkowe osoby tutaj przyleciały, więc jadę do Phoenix, jeszcze muszę odebrać materiał i no i tak widocznie miało być. Wczoraj mieliśmy gości z Phoenix, z Avondale. Dzisiaj ja jadę do Phoenix. Coś czuję, że niedługo znowu będę do Phoenix jechać. W czwartek jedziemy na, do rezerwatu. Do piątku tam zostajemy w hotelu. Będziemy spać, a w sobotę znowu na polski festiwal cały dzień. Więc znowu do Phoenix. Do Phoenix to się prosi, naprawdę. No, ale powiem wam, że jest bardzo zimno. Mam sweter ciepły z pięćdziesiąt pięć Fahrenheitów, a jest godzina jedenasta dwadzieścia, to jest bardzo zimno. Tak się oziębiło, tak się obniżyła temperatura. Wczoraj było pięknie, piękne słoneczko. Siedziałyśmy sobie z Izą na zewnątrz. E, pięknie, cieplutko, w koszulkach. Słoneczko naprawdę ciepłe. Przygrzewało, ja się opaliłam aż, bo tak naprawdę ciepło było. A potem przyszły chmurki, zerwał się wiatr i to taki wiatr, że naprawdę wszystko latało. A w nocy, w nocy nad ranem słyszałam, jak deszcz padał i dosłownie tak padał, z takim, tak zacinał, z takim wiatrem, że nie mogłam spać, bo było tak głośno.
Powiem wam, to jest, to jest pogoda tutaj bardzo unikatowa. Także nie wiem, kto tam ją steruje, ale no dziwnie, dziwnie jest tutaj. Dziwne sprawy. Ja to się cieszę, jak już tak marzec jest. Marzec, kwiecień, to już się fajnie wtedy robi. Naprawdę jest cudownie. Dla mnie już jest za długo zimno teraz. Ja już jestem... Dla mnie już jest okej. Już tyle zimna było, że już jest w porządku. Ja już nie potrzebuję <laughs> więcej zimna, słuchajcie. Już koniec. Teraz słoneczko, niech przyjdzie. Ale wczoraj było bardzo ładnie, naprawdę. Robiliśmy tą próbę. Byłyśmy na próbie lajkonika, byłyśmy na zewnątrz i na pięknej trawce sobie dzieci tam ćwiczyły, uczyły się kroków, a my razem z nimi. Było przepięknie tam. I tak słonko świeciło rano. Ptaszki śpiewały. Było tak już naprawdę wiosennie. A teraz wygląda jak, nie wiem, gdzie my byśmy nie byli. Nikt by nie powiedział, że to jest Arizona. Ale pamiętacie, jak Zygi przyleciał do mnie, to też były dziwne pogody. Bardzo dziwna pogoda była. To też było takie dziwne. Nie było normalne. Teraz znowu taka zmiana pogody. Słuchajcie, jutro to ma śnieg padać w tym rezerwacie. Także ja nie wiem, my będziemy tam, jak po-, pojedziemy, to się musimy bardzo ciepło ubrać. Kurtki zimowe. A tam w nocy ma być minus sześć. Minus sześć Celsjusza. No to jest bardzo zimno. Są góry, poza tym tam jest wiatr. Tam jest no, zupełnie inny klimat niż e, w Tucson. A tym bardziej Phoenix, bo Phoenix to jest dolina, więc w dolinie zawsze jest cieplej. Się wszystko kotłuje tam w tej dolinie. A, w, a tak jak jest e, tam w rezerwacie e, San Carlos, to tam jest e, elewacja wysoko, no i, i są wiatry i są góry. Więc jest zupełnie co innego. Witajcie, kochani, kochane. Ten tydzień będzie bardzo niezwykły i bardzo ciekawy.
I czołem, czołem. Teraz będę niedale-, niedługo prze-, przejeżdżać obok naszego drzewa starożytnego tutaj, Pikachu. Widzicie je w oddali, po lewej stronie? Po lewej stronie je widać. Widać? To jest drzewo. To ewidentnie widać, jakby ktoś urwał normalnie ten pień. E, ktoś urwał u podstawy tam to drzewo. Ja, dla mnie to, to jest zdecydowanie drzewo. I to jest tak, że jest pustkowie, jest całkowicie równa ziemia. Całkowicie. I tam jest, tam jest olbrzym. To wygląda jak olbrzym normalnie, ta góra po prawej. Ja to zawsze tak, yy, tak sobie to widzę, że to wygląda jak olbrzym po prawej, leżący. Widać normalnie usta, yy, widać twarz, wszystko widać. Po prawej olbrzym, a po lewej yy, urwane drzewo. Widzicie, jak to się wi-, widzi różne rzeczy? Jak się nie patrzy przez pryzmat, e, Matrixa, <laughs> tylko się po prostu widzi, co się widzi. Nasza dusza widzi. Zobaczcie. Kto by to powiedział, że to jest góra? To jest ewidentnie urwane w jakimś kataklizmie, w jakiś, e, jakaś przeszła fala i normalnie urwało to drzewo. Ja to tak widzę, no. I jest ono bardzo piękne w ogóle. Tam, tam są takie piękne kwiatki na, na wiosnę. Piękny teren w ogóle. Ten teren tutaj się nazywa Red Rock, a ta góra nazywa się Pikachu Peak. Pikachu to jest tutaj w lokalnym języku, bo tutaj też ludzie mieszkają rdzenni, ale to jest tak pomieszane tutaj.
I tam na, naprzeciw, tutaj też była wielka bitwa podczas jakiejś tam wojny tutaj amerykańskiej już. Była duża bitwa pod tą, pod tą niby górą. I dla nich ta historia to jest historia. I już więcej później dalej, jak się wydarzyło, to już oni tego w ogóle nie, jakby nie zaliczają. Bo dla nich to jest, historia się zaczyna od tego, jak tutaj zostały stworzone, jak ten teren został przywłaszczony do Stanów Zjednoczonych. A Arizona była ostatnim stanem, który został przyłączony do, do, Amery- do Stanów Zjednoczonych. Że zobaczcie, tutaj jeszcze bardzo niedawno był Meksyk, była Nowa Hiszpania, był inny kraj zupełnie, inna energia i dalej się to czuje. To, to tutaj człowiek nie czuje się w Stanach. To zobaczcie, te bezdroża, rozdroże. To jest po prostu pustynia, pustynia, pustynia. Tamten olbrzym jest po prawej, a tutaj to drzewo, które jest po prostu magnificent. Zobaczcie te chmury nad tym drzewem, jak one pięknie się tutaj układają. Nie jest to piękny obraz? Zobaczcie. Ja się zawsze zachwycam, jak patrzę na to, na to miejsce. Coś niesamowitego. A teraz to jest takie dramatyczne z tymi chmurami. No a tutaj po prawej ten olbrzym. Nie wiem, czy to wy widzicie. Także takie ciekawe zjawiska tutaj w Arizonie. Same olbrzymy i stare drzewa krzemowe. I bardzo dużo z tych gór właśnie ma, ma krzemowe drzewa w sobie. I to widać. Te kamienie w sobie mają krzem i, i, i mają strukturę normalnie drzewa. To nie jest nic nowego. Tutaj ludzie chodzą po górach, znajdują pełno takiego e, skamieniałego drzewa w górach, nie? Ale to nie są malutkie jakieś tam. To są takie duże. To widać naprawdę gołym okiem. Że tutaj jesteśmy blisko tego.
Czy wszyscy tak wolno jadą? Słuchajcie, dla mnie jest teraz czas um, dziewanny. Czas dziewanny jest, czas gromnicy, e, czas, czas e, świeczki, światła. Jeszcze wam pokażę tak. No tutaj ranger jedzie, czyli ten, co się opiekuje tutaj tym lasem i tymi górami. A se wyjechał, no. Patrzcie, jaki mądry tarże se wyjechał. Chciałam wam jeszcze pokazać tą górę z boku, także wezmę do, telefon do ręki i wam pokażę z boku tu. Ale mam przybliżone. Okej, to tutaj jest ta góra. No, my wszyscy tak powoli sobie jedziemy, a tam pełno kaktusów jest na tym. Tu jest taki park, gdzie można się zatrzymać i można sobie jechać na taki pod namiot. O, a tutaj następne góry są. Ja nie wiem, dlaczego jest takie przybliżone wszystko. Moment. Dobra, teraz jest ok. Jeszcze tutaj góry wam pokażę. Tutaj można jechać siedemdziesiąt pięć, to znaczy, że można jechać osiemdziesiąt, ale w moim wymiarze można jeszcze bardziej. Także nie mogę wam powiedzieć, dlaczego ja tak robię, co robię, ale tak robię i jest dobrze. Jestem otoczona opieką i światłem. No i takie, zobaczcie, za taką mgłą nawet te góry są. U, zaczyna padać znowu. Będzie padać. Tutaj nawierzchnia mokra jest. Nie wiem, czy widzicie, zobaczcie.
I leje już. No to teraz trzeba sobie wyluzować z prędkością. No. I tak jest. Taka pogoda w Arizonie. Znowu dziwna pogoda. Bardzo dziwna. Także ja się wyłączam, bo nie ma co. Tak leje. Ja może taki deszcz, może pięć razy na rok chyba mam doświadczenie takiego deszczu. Dosłownie. Jeszcze w okularach przeciwsłonecznych jestem. To jest dobre, to jest najlepsze. <laughs> No, kochani, pozdrawiam was <laughs> bardzo deszczowo. Nie mogę powiedzieć słonecznie, bo nie ma słońca w tym momencie tutaj. Ale pamiętacie, że jak jechałam po Zygiego, to tutaj w tych, właśnie w tym odcinku przeszłam przez burzę piaskową i to nagrywałam też. To było też podobny, tutaj podobny odcinek właśnie. Że to było też a, ciekawy zbieg okoliczności, że też taka pogoda w tym miejscu. Nie widać normalnie. Pozdrawiam was cieplutko. Wycieraczki są włączone, bo bardzo pada i nic nie widać na drodze. Także ja wyłączam.